Lycanroc w formie zmierzchu zbliża się do Pokémon GO razem z nowym eventem, który przyniesie także drugą część eventu Timeless Travels. No ale po kolei. Wydarzenie Lustrous Odyssey zacznie się szóstego stycznia o godzinie dziesiątej, a zakończy w środę dziesiątego stycznia o godzinie dwudziestej. Podczas tego eventu otrzymamy jeden nowy debiut, a będzie to wcześniej wspomniany Lycanroc w formie zmierzchu, ale jest to mechanika, powiedziałbym, z drobnym haczykiem, ponieważ rzeczywiście będzie można zdobyć w grze Lycanroca w formie zmierzchu. Ale nie wszystkie Rockruffy będą mogły zamienić się w tego Lycanroca. Ma to działać tak, że Rockruffy od startu tego wydarzenia, zamiast zamieniać się w te wcześniejsze, normalne, powiedzmy sobie, Lycanroki, będą mogły zamiast tego, będą miały szansę na zamianę w Lycanroca w formie zmierzchu. Nigdzie nie zostało napisane, jak duża jest ta szansa. Jako że Rockruffów nie będzie na dziko, o czym za chwilę też powiem trochę więcej, być może jest to kolejny skok na kasę ze strony Niantica, a jeśli tak, to szansa na to, żeby Rockruff mógł ewoluować w Lycanroca w formie zmierzchu, z pewnością będzie niewielka. Więcej na ten temat pewnie dowiemy się raczej po starcie eventu. Tymczasem przejdźmy do kolejnych detali, a mianowicie do tego, jakie Pokémony podczas tego eventu będziemy mogli spotkać na dziko. Jak już wspomniałem przed chwilą, Rockruffa tutaj niestety nie spotkamy, za to będzie można spotkać Gastly'ego, Eevee, Spinaraka, Sunkern'a, Teddiursa, Lunatona, Solrocka, Yungoosha, Fomantis, Morelula, a także rzadkie spawny Espeona oraz Umbreona. A gdzie w takim razie podczas tego eventu będzie można spotkać Rockruffa? Między innymi na rajdach, bo tutaj na rajdach jednogwiazdkowych będziemy mieli Hisuiańskiego Growlithe'a, Rhyhorna, Hisuiańskiego Sneasela oraz Rockruffa właśnie. Natomiast idąc za ciosem na rajdach trzygwiazdkowych spotkamy Laprasa, Aerodactyla, Hisuiańskiego Braviary oraz Wyrdeera. Kolejne miejsce, w którym Rockruffa spotkać można, to jajka. Zostanie on dodany do puli jajek dwukilometrowych i siedmiokilometrowych, które zdobędziemy po starcie tego eventu. A także kolejne i ostatnie miejsce, w którym Rockruffa spotkać można, to Field Researcha, gdzie będzie można go spotkać zaraz koło Hisuiańskiego Growlithe'a i Hisuiańskiego Sneasela. Zostały nam jeszcze tak naprawdę do omówienia dwa inne aspekty tego wydarzenia. Pierwszy to kontynuacja Special Researcha Timeless Travels. Druga z trzech części tej historii zostanie udostępniona razem ze startem tego eventu, a po wykonaniu zadań tam zawartych będzie można otrzymać trochę Stardusta, kilka przedmiotów, doświadczenie i spotkanie z Rockruffem. Wreszcie na koniec podczas tego eventu dostaniemy także kilka bonusów. Nie są one jakoś super spektakularne, ale i tak warto o nich powiedzieć. Po pierwsze, będziemy mieli zwiększoną szansę na to, że Buddy przyniesie nam suweniry albo inne prezenty. Po drugie, podczas trwania tego eventu, jeśli nakarmimy Buddy'ego Poffinem albo zwykłymi berries, zostanie on dłużej na mapie. I wreszcie po trzecie, Rockruff wykluty z jajek, które były otrzymane z Adventure Synca podczas trwania tego sezonu Timeless Travels, czyli wydaje się, że i wcześniejsze jajka, z Adventure Synca się liczą i przyszłe, będzie miał szansę na ewoluowanie w Lycanroca w formie zmierzchu. I z detali to by było na tyle. Jak widzicie, event ten specjalnie nie zachwyca, ale mimo wszystko, jeśli chcecie wtedy grać, to znajdziecie coś dla siebie. No i przechodząc właśnie do porad, jeśli zastanawiacie się, jakie Pokemony łapać, to z tych na dziko z pewnością będzie to Gastly. Jego ostatnia ewolucja Gengar ma formę Mega i jest to jeden z lepszych Pokemonów do rajdowania z typu duchowego, jak i z typu trującego. Oprócz tego Gengar całkiem niedawno dostał też wersję Shadow. Jeśli na nią polujecie, bo cały czas nie macie mocnej, to pamiętajcie, że macie niecały miesiąc, bo już dwudziestego siódmego stycznia zaczyna się event związany z Team Go Rocket Takeover i możliwe, że zmieni się wtedy rotacja na gruntach. Także polujcie na grunty, które mają Pokemony duchowe, natomiast podczas tego eventu te Gastly możecie łapać choćby po to, żeby sobie podbić trochę cukierków. Warto też łapać Morelula, bo ten Pokemon daje pięćset Stardusta za złapanie. Niedawno dostał też debiut Shiny, a będzie się pojawiał na dziko, także jest to super okazja, żeby sobie na niego zapolować. Oprócz tego na dziko będą się pojawiały także Eevee i rzadkie spawny Umbreona. Ten drugi, jeśli złapiecie setę, jest całkiem niezłym Pokemonem na Ultraligę. Wykorzystuje się go całkiem często jako safe swapa. Samo Eevee też jak najbardziej w Umbreona możecie ewoluować, ale jest także kilka innych opcji, na przykład Sylveon, którego także możecie wykorzystać na ligę. A także jeśli nadal potrzebujecie jakichś Pokemonów do rajdowania, to tutaj też się znajdzie kilka egzemplarzy, choćby takich jak Jolteon typu elektrycznego, czy też ponownie Sylveon typu baśniowego. Dodam tylko, że są to raczej budżetowe wersje Pokemonów. Jeśli macie coś silniejsze z tych typów, to na tych nie musicie zwracać uwagi. Jeśli chcecie coś rajdować podczas tego eventu, to z rajdów jednogwiazdkowych z pewnością może być to Rockruff, zarówno jeśli chodzi o nowy debiut, ale też w razie czego Lycanroc Midnight Form czasami jest grany na lidze. Na chwilę zatrzymując się jeszcze przy Lycanrocu w formie zmierzchu, jako że jest to nowy debiut, warto zadać sobie pytanie, czy jest on dobry w grze? No i odpowiedź niestety brzmi nie, niczym on się nie wyróżnia od pozostałych form. Do rajdowania na pewno nie będzie wykorzystywany, być może na lidze, chociaż pozostałe Lycanroki też nie są tam za często wykorzystywane. Także niestety jest to prawdopodobnie tylko kolejny wpis do Pokédexu. Jeśli chodzi o rajdy trzygwiazdkowe, jeśli musicie koniecznie coś z tego rajdować, no to byłby to Lapras. Jest to Pokémon, który trochę jest wykorzystywany na Ultralidze. Teoretycznie może też posłużyć jako budżetowy Pokémon typu lodowego na rajdy, ale tego osobiście nie polecam. Pojawia się tutaj też Wyrdeer, jeśli przegapiliście na niego Raid Day'a, który był całkiem niedawno, razem z debiutem Shiny i brakuje wam go jeszcze w kolekcji, no to jest to okazja, żeby kilka ich zbić. No i mamy tutaj też Aerodactyla, który w wersji Mega jest całkiem niezłym raid attackerem typu kamiennego. Na koniec jeszcze wrócę na moment do Rockruffa. Po pierwsze, jeśli brakuje wam Shiny, możecie spróbować go zdobyć z jajek dwu- lub siedmiokilometrowych. Do tej pory był zamknięty za jajkami dziesięciokilometrowymi, dla wielu pewnie jest to trochę za długi dystans do chodzenia. A teraz został dodany nawet na dwójek, więc przypuszczam, że znacznie więcej można go wykluć, czyli można w ten sposób zwiększyć sobie szansę na Shiny Rockruffa. Poza tym pamiętajcie, że wszystkie poprzednie Rockruffy, które zdobyliście, które macie już wyklute, nie będą mogły mieć formy zmierzchu.
Więc jeśli na tym z kolei Wam zależy, to koniecznie musicie złapać nowego Rockruffa albo chociaż zdobyć jajko z Adventure Synca teraz podczas trwania sezonu Timeless Travels. Nie jestem do końca pewny, czy te jajka z Adventure Synca, które zdobylibyście wcześniej, zanim się ten event wystartował, czyli na przykład teraz na początku stycznia albo wcześniej w grudniu, czy te jajka też się liczą, jako że były z Adventure Synca i były w, podczas eventu Timeless Travels zdobyte, więc na wszelki wypadek lepiej nie brać tego za pewnik i spróbować zdobyć jakiegoś Rockrufa podczas trwania tego eventu, który będzie mógł się zamienić w formę zmierzchową. No i to by było na tyle. Kolejny raczej słaby event, myślę, że można tak o nim powiedzieć. Wiem, że sporo z Was narzeka na to, że gra umiera albo że nie ma teraz w niej nic ciekawego, a każdy kolejny update to żart. Częściowo się z tym zgadzam, ale z drugiej strony mam wrażenie, że to cyklicznie wraca do Pokemon GO i liczę na to, że gra obudzi się ze snu zimowego i na wiosnę, lato znowu będę mógł Wam przekazać jakieś ekscytujące newsy. Ja się z Wami żegnam, dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!